Ten park jest rozjebany. Aaaa! No co, kurwo jebana? Ło kurwa, ale to ja pierdolę było dobre. Ja pierdolę, ale wstyd. Jak chuj. Kurwa, nie, no co było to było spierdolone, co teraz zrobiłem, to jest mój błąd. A kurwa! Ja pierdolę! Dyga mi chuj! Dyga mi chuj! Kurwa! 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 Widzowie, widzowie, kurwa, łatwiutko, ale bym coś rozjebał, ale jest już północ. <laughs> Gramy jeszcze, bo kurwa, spodobało mi się.